Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej Polskiego Stronnictwa Ludowego. Witam panów posłów Piotra Walkowskiego oraz Jarosława Górczyńskiego. Szanowni Państwo, na temat stanowiska PSL dotyczącego projektów ustaw o ogrodach działkowych. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję. Szanowni Państwo, w związku z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z lipca ubiegłego roku, w tej chwili, w dniu dzisiejszym rozpoczynamy pracę nad czterema projektami ustawy o ogrodach działkowych. Cztery projekty, trzy projekty poselskie, jeden projekt obywatelski. Z uwagi na to, że sprawami ogrodów działkowych przez wiele lat zajmował się pan poseł Stanisław Kalemba, w związku z objęciem przez niego funkcji ministra rolnictwa w ubiegłym roku, kwestię opieki nad ogrodami przekazano mojej osobie. W związku z tym, że sytuacja akurat było po ogłoszeniu wyroku dość napięta, więc liczne spotkania w całym kraju z działkowcami. Także znam środowisko działkowców, znam również dążenia, w jakim kierunku chcieliby dokonać zmian. Zapoznaliśmy się z czterema projektami, które są przedstawione. W dniu dzisiejszym przedstawimy stanowisko w trakcie debaty. Chciałbym jednak zaznaczyć, że Polskie Stronnictwo Ludowe stoi na stanowisku, że najbliższy środowisku działkowcom, jak również najbliższy klubowi Polskiego Stronnictwa Ludowego jest projekt obywatelski, który został złożony wraz z poparciem około 950 tysięcy głosów. Rozmawiamy, dyskutujemy również z kolegami z innych ugrupowań. Koledzy zarzucają temu wnioskowi niekonstytucyjność. Naszym zdaniem kwestie, główne zarzuty, które Trybunał Konstytucyjny, w którym Trybunał Konstytucyjny odniósł się do obowiązującej na dzień dzisiejszy ustawy, to jest sprawa dotycząca monopolizmu centrali pracowniczych ogrodów działkowych, jak również brak możliwości wyboru przez użytkownika działek. Propozycje przedstawione w projekcie ustawy przez grupę inicjatywną wychodzą naprzeciw tym kwestiom zaznaczonym.
Projekt obywatelski proponuje, ażeby na każdym ogrodzie działkowym powstało stowarzyszenie na mocy ustawy o stowarzyszeniach i uczestnictwo w tym stowarzyszeniu będzie dobrowolne. Stowarzyszenie przejmie nadzór nad pracami związanymi z administrowaniem i zarządzaniem wspólnoty działkowej. Ogrody działkowe są różnej wielkości, od kilkudziesięciu do kilku tysięcy działek, w związku z tym forma stowarzyszenia, rozmiar będzie różny. Stowarzyszenia będą miały możliwość zrzeszania się, łączenia różnego rodzaju związki, federacje, a więc łączenia się w celu wspólnej reprezentacji wobec samorządów, wobec czynników zewnętrznych. W tym momencie będzie to umocnienie dla działkowców, gdyż samotne reprezentowanie ogrodu działkowego, który będzie miał na przykład 50 członków, rodziłoby zbyt duże koszty, natomiast tutaj kwestie chociażby obsługi prawnej, kwestia otrzymania opinii w zakresie prawnym, występowania do samorządu gminnego, wojewódzkiego będzie w znaczny sposób ułatwiona. Również kwestie dotyczące, że użytkownik działki będzie mógł ją użytkować bez względu na to, czy podpisze, czy przyjmie akces uczestnictwa w stowarzyszeniu. No, daje tutaj możliwość wyboru, więc nie narusza tutaj swobody obywatelskiej, zasad swobody obywatelskiej. Z tego też względu uznajemy, że projekt ten wart jest poparcia i będziemy w trakcie dalszej debaty i w trakcie prac legislacyjnych wspierali ten projekt.
Pan poseł Jarosław Górczyński, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, uzupełniając mojego przedmówcę, kolegę posła Walkowskiego, chciałbym zaznaczyć, że to jest bardzo ważny temat, temat, który dotyczy miliona użytkowników ogródków działkowych, a wraz z rodzinami to ponad 4 miliony zainteresowanych osób. To 115 lat tradycji, idei działkowców i nie możemy doprowadzić do tego, żeby w sposób rewolucyjny pozbawić tych ludzi dorobku wielopokoleniowego. To jest skomplikowany temat ze względu na to, że nie da się oddzielić w prosty sposób majątku, który przez lata został zabudowany na tych działkach.
Ogródki działkowe w dużych miastach to jest bardzo łakomy kąsek dla środowisk deweloperskich. W układach przestrzennych zagospodarowania miast to są enklawy zielone, które powinny w naszym odczuciu, jako Polskie Stronnictwo Ludowe, pozostać. Dlatego, że wczytując się w zapisy poszczególnych projektów ustaw, możemy odnieść wrażenie, że to jest właśnie robione w tą stronę, aby poprzez nacjonalizację bądź komunalizację zlikwidować te ogródki. No to jest niedopuszczalne, jako Polskie Stronnictwo Ludowe na to nie możemy pozwolić. Jako przykład podam, że propozycje na przykład powiększenia ogródków działkowych średnio dzisiaj z 3 arów, czyli z 300 m2 do 1500, no wskazuje, że 1500 m2 to jest typowa działka budowlana pod budownictwo jednorodzinne. I jasno i wyraźnie musimy dać do zrozumienia, że ten projekt podpisany przez 924 tysiące naszych obywateli służy tym osobom i musimy ich uspokoić. Nie ma jasnego i wyraźnego przesłania i przekazu dla tych osób, aby ich uspokoić, aby te ogródki działkowe, które są w tej chwili użytkowane, były użytkowane, aby ci ludzie, którzy na jesień swego życia widzą sens tylko i wyłącznie w tym, że mają możliwość wyjścia na takiego typu ogródek, aby mogli spokojnie funkcjonować i aby byli zapewnieni, aby czuli się spokojnie, że nikt tych ogródków działkowych nie odbierze. Myślę, że po skierowaniu wszystkich projektów do komisji będzie konkretna, merytoryczna dyskusja, ale podkreślamy jako Polskie Stronnictwo Ludowe, uważamy, że najbliższy nam i najbardziej dbający o interes działkowców jest projekt obywatelski. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu.
Ja chciałbym jeszcze uzupełnić, że kwestia tutaj oprócz tych walorów w zakresie zagospodarowania przestrzeni publicznej w terenach miast są również liczne zadania, chociażby no, z punktu widzenia infrastrukturalnego. Obszary niezabetonowane stanowią pewnego rodzaju miejsca, gdzie mogą być gromadzone nadmierne ilości wód opadowych. Szczególnie jest to ważne w momentach deszczów nawalnych, gdzie uszczelniona powierzchnia miast powoduje dość szybkie przybycie poziomu wód i podtopienia i zalania dużych części miast. Ważnym czynnikiem jest kwestia środowiskowa. Są to zielone płuca miast, gdzie następuje proces wyławiania dwutlenku węgla, w tym momencie oczyszczania powietrza, ale w tym momencie również działkowcy w swoim projekcie proponują takie rozwiązanie, że skoro miasta decydują się na tereny zielone w postaci parków, łożą na to środki finansowe z budżetów miast, to tutaj działkowcy również dają propozycję otwarcia ogrodów nie tylko dla członków, nie tylko dla działkowców, ale również do korzystania z tych obszarów infrastrukturalnych dla innych mieszkańców, dla matek z dziećmi, jako miejsce spaceru z małymi dziećmi, gdzie będzie można oddychać ciepłym powietrzem. Również kwestie tutaj terenu ogródków mają działanie rehabilitacyjne, bo kwestia, tak jak kolega powiedział, tutaj w głównym kierunku skierowane jest to do środowisk senioralnych, ponieważ tak, kiedy podejmujemy, kiedy mamy pracę zawodową, jesteśmy zagonieni, jest więcej czasu i stanowi to doskonałą rehabilitację i taką oderwanie, więc kwestia w momencie, kiedy rząd w jednym z swoich priorytetów wskazuje wzmocnienie działań, wspieranie ludzi w wieku senioralnym, to tutaj też te rozwiązania doskonale się zapisują. No i kwestia również ten aspekt edukacyjny, bo szanowni Państwo, żarty są, że na przykład pytają się dziecka, skąd pochodzi mleko, dziecko mówi z Biedronki. To samo dotyczy owoców i warzyw. Nie wiedzą, w jaki sposób w naturalnych warunkach rosną, a tutaj praktycznie w środku dużych aglomeracji są miejsca, gdzie można na grządce zobaczyć wszystkie te owoce ziemi, zobaczyć, w jakich warunkach rosną i skąd się biorą. No i tutaj te warunki edukacyjne, no chociażby kwestia programu, który prowadzimy od kilku lat, owoce, warzywa w szkole, nie tylko jedzenie, ale również pokazania, w jakiej formie one powstają, w jaki sposób. No tutaj doskonałe lekcje edukacyjne można przeprowadzać na tych ogrodach dla tych najmłodszych.
Dziękujemy Państwu. Jeśli są pytania, to bardzo prosimy. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.